Siemanko moi drodzy, witam Was serdecznie. Niedługo 6 grudnia nowy ladder w Diablo 2. Ja oczywiście namawiam Was do grania na HC. No i dzisiaj nagrywam taki specjalny filmik o 10 przedmiotach, dzięki którym przeżyjesz na piekle, oczywiście na hardkorze. I ja sam używam tych przedmiotów zawsze na piekle. Jest to dla mnie standardowy taki zestaw itemów, które dają możliwość przejścia gry do końca i później wzbogacenia się i założenia bardziej, że tak powiem, ofensywnych itemów, bo te, co pokażę, to są takie defensywne. I później pokażę Wam, jak to działa. Pierwszym itemem, który praktycznie można dostać za darmo, jest to dym. Piękna zbrojka, 50 resów, to jest najważniejsze, co nas interesuje. Moim zdaniem osobiście najważniejsze na Helu są resy, ponieważ jeżeli to nie będziecie mieć resów, najwięcej zabijają błyskawice, zimno i ogień. Później dopiero w następnej kolejności uderzenia fizyczne. Najczęściej jakieś wybuchy zwłok i tak dalej, wybuchy tych styglijczyków i tak dalej, i tak dalej. To był pierwszy itemik, dym. Drugim itemikiem <clears throat> będę tak mówił mniej więcej od najtańszego do najdroższego. Drugim itemem, który zawsze używam na Helu, jest Krasnoludzka Gwiazda, Draft Star. Ma on bardzo fajną umiejętność absorpcja ognia, ponieważ bardzo często możecie zabić właśnie wybuch ognia i wybuch zwłok. One mają obrażenia od ognia. Wybuch zwłok to ma tam więcej fizyków, ale ogólnie wybuch ognia bardzo często możecie zabić i ogólnie różne czary ognia, jakieś magowie, nie magowie. Jest to, dodatkowo ma tutaj 40 życia, według mnie jest to świetny item, dzięki któremu można przeżyć te wybuchy i to jest drugi itemik. Trzecim itemem jest tarcza, która daje 63 do wszystkich odporności i ma bardzo dużo bloku, daje bardzo dużo bloku. Blok też jest ważny, też blokujemy, tak jak ja tutaj mam Amazonkę, blokujemy obrażenia fizyczne i także wybuchy zwłok, wybuchy tych styglijczyków. Jest tutaj szybszy blok i tutaj patrzymy zawsze w w statystykach na obronę i mam szansę na blok 75, ponieważ każdy mój punkt zręczności podbija mi później blok. Tutaj fajnie jest mieć 75% bloku. Oczywiście tam w czarodziejach ciężko jest to zrobić, natomiast tutaj w Amazonce bardzo łatwo. Czwartym itemem, którego tutaj naturalnie akurat używam w Amazonce na oszczepy, to jest Wigor Boga Gromów. Ma 10 do maksymalnej odporności na błyskawice i absorpcję od błyskawic. Następny świetny item. Tutaj akurat w tym momencie mam 77 obrażenia na odporność na błyskawice, ale normalnie jeżeli masz maksymalnie, wtedy masz 8,5 i troszkę jeszcze absorbujesz. Później pokażę Wam, jak to działa. Jesteś praktycznie nie do zabicia przez duszę i te różne czarodzieje, które strzelają błyskawicami. No najważniejsze, najtrudniejsze są dusze, to pokażę później. Następnym itemem, który jest też świetny na przeżycie, to jest już dla czarodziei item, to jest kolec czarodzieja, Wizard Spike. No tutaj 75 do All Res. Dodatkowo ma zwiększoną manę, to jak czarodziejka na manę, świetny. Tak samo używałem na nekromancie, żeby przeżyć hell. Wiadomo, resy, resy, resy. Następnym świetnym itemem jest oczywiście kruczy lód. Ten ma znowu absorpcję zimna, zręczność i nie można zamrozić, co jest ważne. Dzięki temu nie będziecie zamrażani przez przeciwników i szybciej się będziecie poruszać i tak dalej. Jak te absorpcje tutaj wszystkie działają? No, mamy na ogień, błyskawice i zimno. Kiedy macie maksymalne resy, dodatkowo obrażenia, które dostajecie, są jeszcze absorbowane w wasze życie, czyli może być taka śmieszna sytuacja, że jeżeli będziecie mieć wysoki res, <laughs> będzie was leczyć zamiast spadać wam życie. Tak właśnie działają absorpcje i przy maksymalnych resach i kilku absorpcjach jesteście praktycznie nie do zabicia. I tak właśnie te absorpcje fajnie działają. Na Helu piękna sprawa, mieć te trzy itemiki, zwłaszcza przeciwko właśnie różnym, tu wybuch zimna, tutaj ten wybuch zwłok, zaklęty ogień to się nazywa, ten afiks u potwora. No i tutaj dusze jak w nas strzelają. Następnym itemem, to już będzie na fizyczne obrażenia, jest laskoszczyt. Tutaj ma obrażenia zmniejszone o 30.
Kiedy uderzają w Was fizyczne potwory, obrażenia zostają zmniejszone o 30%, jest to bardzo dużo. Tu jeszcze 200 obrona przeciw pociskom. Także świetna zbroja na przeżywalność. Jeżeli brakuje Wam resy, to używacie dymu. Jeżeli brakuje Wam, no tutaj Amazonka walczy wręcz, więc resy mam wysokie, więc używam laskoszczytu. Następnym itemem jest oczywiście Czako, przyodziewek Arlekina. Ja mam tutaj wersję z umem, z resami jeszcze. No mega dużo życia, obrażenia zmniejszone o 10. Według mnie na przeżywalność najlepszy hełmik. Razem tutaj z tym ma 10 i 30, to mam 40 zmniejszone obrażenia od fizyków. No i bardzo dużo życia i mana. Piękny hełmik do przeżycia. To już jest troszkę droższy item. Powiedzmy, że te wszystkie, które tu pokazywałem, są warte około pół runy. Natomiast tutaj Czako już jest warte ista, około mal ist. Następnym itemem, dziewiątym już, jest tarcza burzy. Można oczywiście tutaj zamieniać. Ja akurat taki zestaw teraz mam, ale można zamieniać. Można sobie, jeżeli jesteś barbarzyńcą, potrzebujesz więcej wytrzymałości przeciw uderzeniom fizycznym, zamieniasz sobie zbroję, wtedy masz 30, tu jest 35% obrażenia zmniejszone i tu masz 10. Praktycznie żaden fizyczne uderzenie cię nie może zabić. Natomiast no tutaj ja gram Amazonką i ona aż tak nie walczy wręcz jak barbarzyńca czy paladyn i używam ten, ale sama zbroja jest super, ma wysoki blok, dużo obrony, jakieś tam resy, no i te obrażenia zmniejszone o 35, Storm Shield, bardzo fajna tarcza. I ostatnim itemikiem, kochani, najdroższym, tutaj Storm Shield jest też warty około ista, zależy jakie ma statystyki, około ista. No i oczywiście najlepszym itemem na przeżywalność i zdecydowanie najdroższym jest wezwanie do broni, Call to Arms, który ma okrzyk ten, który barbarzyńca używa do życia. Więc ja mam tutaj 1587 życia. Zarzucam sobie okrzyk.
2,5 tysiąca prawie. Także ten item jest zdecydowanie najlepszy, a jest zdecydowanie najdroższy. Ja mam wersję 5. Jest od 1 do 6 i no ten będzie warty już prawie, że jakiegoś Hyruna, Oma albo więcej. Także zdecydowanie najdroższy item, ale zdecydowanie najlepszy. To było te 10 itemików, które polecałbym Wam, żeby przeżyć na Helu. Teraz pokażę Wam małą próbkę. Tutaj akurat już miałem mapę z duszami. Jak to działa, jakie duże mam. O, dusza będzie we mnie strzelać. Akurat w najemnika. Może pójdę dalej na mapę i będzie więcej dusz, żeby strzelały. O, na fizyki. Ostrzelają dusze. Widzicie, życie praktycznie mi nie schodzi. Tak działa ta absorpcja na błyskawice. Więc ani błyskawice, ani zimno, ani ogień za bardzo mi tutaj nic nie zrobią. Na fizyki też mam dużo odporności. Dodatkowo mam bardzo dużo życia. Oczywiście ta postać już jest, że tak powiem, to jest koniec sezonu, ona już jest dokokszona, że tak powiem. Tutaj fizyki z duszami będą mnie atakować. Blok, słyszycie, że działa. Dodatkowo redukcję. Ja nie walczę, a nic mi się nie dzieje. Także tak by to, kochani, wyglądało. Polecam Wam w nowym sezonie zagrać hardcore. Na początku poprzedni filmik nagrywałem o słowach runicznych. Nie dodałem tam tego słowa runicznego dym, ponieważ tam był tal etch, ale ten dym na hel jak najbardziej do postaci takich jak tutaj Amazonka na oszczepy. Za darmo można sobie zrobić, mając runę Lum, Nef Lum. Zbroję można kupić u Fary. I tak by to, kochani, wyglądało. Można spokojnie grać na HC, przeżyć i świetna rozgrywka. Polecam Wam serdecznie. Jeżeli możecie, zasubskrybujcie kanał. Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie lajka. Zapraszam do następnych filmików. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.